Zobaczmy, czym to jest. Ta giera. O, kolejni. Czym to jest? Jakbym miał zgadywać, to jest czysty strzał Death Stranding. Kojarzy mi się do jego ubranie trochę z Death Strandingową postacią główną. Ale ani nie oglądałem, ani nie grałem w to, więc nie kojarzę samej w sobie broni, do czego może nawiązywać. A to ubranie trochę mi się z tym kojarzy. Ale strzelam, że strzelam źle. 2 na 4 i jeszcze jeden artefakt. Widać coś tutaj? Do zrzucania tam jest? Dobra, nie widzę nic. To trzeba rozwalić się. Tam co jest? Nie wiem, czy to jest do czegoś nawiązanie. Myślałem, że już spadnę. Ciekawe, czy tam tych zwiało. Chyba nie. Zachowują się jak pszczółki z Kangur Kakao dwójki. Też tak latały, tylko latały wokół ciebie. A potem uderzyły tak w dół. I też się przyssały do ziemi. To będzie na pewno do rzucania. Albo nie? Łuk! Okej, to szukajmy celów. Fajnie. Może w ten wiatr da się uderzyć. Albo polecić tam. Jest coś tu? Tam pójdę zaraz zobaczyć, polecę. Zobaczmy, czy czegoś tu jeszcze nie ma. Tyryry, tyry, tyry. Ogólnie chciałbym spróbować tam wrócić i zasejwować sobie.
Ej, robot tam jest, nie widziałem go wtedy. Czy to jest nawiązanie do jakiegoś... Tak. Kuźwa! To w ogóle był za hak? To jest nawiązanie do jakiegoś tymi tytanami gry? Zapomniałem, jak się nazywa, ale wątpię, bo nie miały tam mieczy. A tu jest w ogóle jakiś z mieczem, nie zauważyłem go też. Chyba że tam były te Shadow of Colossus. Jak dobrze nazwę mówię? Taki plus cofnięcia się. Poza tym chyba nic nie widzę. Dobra, ale chciałem zapisać głównie. Nie wiem, czy w ogóle zapisało, czy nie, ale... Let's see. Miejmy nadzieję, że tam się da dolecieć. I to o tym. To będzie secret? Dobra, wolę chyba normalnym atakiem. Albo nie. Albo wait, tak zróbmy. O. Gdzie ten kolejny robaczek? Myślę, że tam może być w ogóle artefakt. Mówię, tutaj się ścina. Na styk. Tutaj się dolatuje. A to jest... A to jest Jak and Daxter? Jak tak bliżej się przyjrzałem, to może być... To... Ta czapka mi przypomina. Jacka. Też nie grałem. Miałem na PSP Daxtera, ale nie przeszedłem go nigdy. Może dlatego, że nie znałem zbytnio angielskiego, a tam, z tego co pamiętam, dosyć trudno mi było niektóre rzeczy ogarnąć. Na przykład poziom z Matrixem. Chyba nigdy go nie zrobiłem. A to był dosyć blisko początku. Mam nawet Daxtera dalej. Do tego samego. PSP. Jedna z dwóch gier, które mi zostały na PSP, które się nie sprzedały. To właśnie Daxter i Lord of the Rings Tactics. Który myślałem, że będzie jak Powrót Króla, czy coś w tym stylu. Ale jednak, no nie był. To była gra taktyczna. Jak można się spodziewać po nazwie. Wtedy na to nie zwróciłem uwagi. Zobaczyłem Lord of the Rings, biorę. I nie zagrałem w to za długo.
Artefakt. PS Vita. Lubi być drapana po plecach. No bo to ma te dodatkowe panele. To jest też, tak jak mówię, coś, co mam. Co prawda, tak jak mówię, mam to na sprzedaż. Po taniości kupione. Ale jest PS Vita. To jest fejkowa data i fejkowy czas, jak coś. Do 21:30 jeszcze dużo. A po drugie to jest tydzień wstecz blisko. Ale jest PS Vita. Tutaj prawie nie widać przez ten blue screen, ale jest. Ogólnie fajna konsolka. Szkoda, że tak przestali wsparcie tak szybko do niej. Gdyby nie to, no to by mogło być fajnie. Ale z tego, co słyszałem, są przecieki, że podobno Sony pracuje nad kolejną przenośną konsolą. Takie PSP 2.0. 2. PSP 2. I nawet mam kartridże do tej gry. Na przykład Call of Duty, które jest ekskluzywem na to. Też mam je wystawione na sprzedaż. I jest ten Uncharted, o którym mówiłem, tylko że to nie jest ten z mojej kolekcji, tylko też na sprzedaż. Złoty krąg. Wiem, że słabo ten fokus łapie, ale jest. Miałem wcześniej jeszcze God of War'a Collection, ale akurat on się sprzedał. To ładnie, bo za 200 chyba 5 zł plus opłaty. W sensie 205 zł, no i odjąć prowizję Allegro, przesyłkę chyba. Mniejsza. A razem kupiłem tą PS Vita chyba za 500 zł z tymi trzema grami. God of War Collection, Uncharted, PS Vita i to jest OLEDowa w ogóle, czyli ta według mnie najlepsza. Oraz Call of Duty. Gdzie sama w sobie konsola już zwraca to, więc jakbym zostawił sobie gry, to bym był na zero mniej więcej. Mniej więcej, no bo musi mi się sprzedać. To był plus ten, że to jest ta OLEDowa. No, ale też mam. Mówię, szkoda, że przestali wsparcie. Ogólnie jakby była w takim stanie jak tu jest, to bym ją sobie raczej zostawił. Tylko, no ja nie lubię tak samo w PSP jak wcześniej miałem, które w ostateczności sprzedałem. Nie swoje PSP, tylko takie z resellu kupione też, teoretycznie. Chciałem sobie je zostawić, ale nie lubię, jak są zadrapane te ekrany. To jest ok, znaczy przedni ekran by się przydało wymienić, tą szybkę. Tylni ekran jest troszkę bardziej zadrapany, ale jakby to był taki stan jak tu, czyli perełka, no to na pewno po pierwsze bym sobie zamówił szkło itp. Ale zachowałbym sobie taką PS Vita do kolekcji. A tak idzie na sprzedaż. Dobra, strzelajmy. Gdzie mój łuk? A, przez ten zgon pewnie nie zaliczyło mi go.
Nie? Wygląda, jakby się miało coś tam zrespić jeszcze. Ej, tam jest chyba jakieś przejście tajne. A, albo zestrzelenie po prostu. Tam jeszcze widzę jedno. Okej, zawsze parę monet. Save. W ogóle jeden puzzle mi tutaj brakuje. Nie ma go gdzieś tu? Żeby nie było. Ale nie widzę nic, dobra. Tutaj jest boss? Dobra, nie spodziewałem się tutaj bossa. Jeśli to jest boss. A ta gra bardzo mnie namówiła do tego, żebym sobie zagrał, żeby sobie zagrać w Astrobota. Ale no, trochę później to zrobię niestety. Bo tak, znaczy niestety, bo tak jak mówię, mam parę gierek do ogrania. Ciekawe, czy mogłem oba rozwalić. Może jakąś retro sobie teraz gierkę ogram. Wraz z Kingdom Come'em, bo będę ogrywać dwie gry jednocześnie. Może ogram sobie Tombę. Bo mam. Mam pudełkową do kolekcji zafoliowaną i mam kupioną cyfrową. Dodatkowo. Czyli twórcy sobie na mnie zarobili dwa razy. Proszę bardzo. Tomby i Beyond Good and Evil odnowionej wersji. Kupowane na promocji. W sensie... Tam może będzie ostatni puzzle. Kupowane na promocji cyfrowe były. Tomby i Beyond Good and Evil i mam w pudełkowych wersjach. Może sobie zagram właśnie w Tombę. Dodatkowo. Jest ostatni puzelek. Ale jeszcze jeden tutaj świat jest, nie? Czyli tu mam wszystko. Jak na razie. Jeszcze jedno. No i jeden bym prawie opuścił, gdyby nie to, że zobaczyłem sobie chwilę przed wejściem do tej małpy. Co to jest? Tekken? No. Jin, jo? Albo Kazuya. I Heihachi. Ten nie wiem, czy to jest Jin czy Kazuya. Chyba Kazuya, wydaje mi się, pod względem wyglądu. Ale nie jestem pewien, oni mają podobne chyba włosy, z tego co kojarzę. Ale to jest na pewno Kazuya. Kazama. Znaczy, Boże, to jest Heihachi na pewno. On ma te charakterystyczne włosy. Papużki można było strzelać, lol. Już tyle papużek ominąłem.
Znaczy można było strzelać, można było dostać hajsy za nie, za strzelanie mnie. Płyta główna, znowu będzie wspinaczka. Nie ma czegoś tutaj? Jeszcze przed wspinaczką? Nie widzę. Dobra, wspinamy się. Zium. Zium. Wiem, jak się wspina, ledwo to zrobiłem. Okej, muszę uważać. Dobra, muszę się wyhuśtać i w bok polecieć. Close. Ale pierwszy puzzle mam. Bierzmy sobie pieniążki. Nie w dół. O. Żeby jak najwięcej można było sobie podbierać z automatu rzeczy. Leć. Dobra, po boku jest. Dlatego akurat się chyba zbytnio nie dało ominąć. Wydaje mi się. Dobra. Idziemy wyżej. Na razie nie widać, więc wspinamy się. Idziemy po pieniążki. W dół. O, mob. Ciekawe, czy da się go jakoś pokonać. Żeby zyskać za niego rzeczy. Czy monetki, mówiąc rzeczy. A, no jo. Zapomniałem o wychyleniu się. Nic tu nie widzę. O, jest, dobra, na prawo puzelek. Ale to muszę tu wylecieć. Tam przylecieć górą. Dobra, idziemy po pieniążek na dole. Na dół. O! Dobra, tym razem mi się opłaciło. Odnalezione dziedzictwo, czyli zgaduję, wszystkie puzzle mam już. Nie sprawdzę tego, bo wtedy puszczę wspinaczkę sobie. Mam nadzieję, że to nie jest droga w ogóle dalej. Tam jeszcze były rzeczy do zebrania. O, dobra, to jest artefakt. I co tym razem?
No tego akurat nie miałem. To też do PSVR-a. Chciałem powiedzieć PS Vity. To by mogło być ciekawe, ale no nie miałem tego. To było o podobnej cenie co chyba dwa kontrolery. Dosyć drogawe to było w każdym razie. I no nie wiem, ile to by miało zastosowań w ilu grach. Do każdej strzelanki na przykład czy w Superhota bym mógł grać. Dobra, w Superhota akurat grałem na mecie, Oculusie dwójce. Demówkę. Bo szkoda było mi kupować, kiedy nie miałem właśnie miejsca w domu. Ogólnie chętnie bym sobie zagrał w tego Superhota, bo fajnie się grało w niego na VR-ze. Grałem na kompie w normalną wersję, ale zagrałbym sobie też normalnie, ale jakbym miał więcej miejsca. Albo faktycznie dało się wychodzić tak, żebym miał taką matę do chodzenia. Tak to nazwę matę. Nie idź mi w bok. Wszystko zebrałem? Press. No już jest. Nie zebrałem artefaktu jednego. Czyli znowu powtórka. Okej. No teraz się już nie cofnę. Ale okej. No to jest, słuchaj, dźwięk z PS4. Kojarzę ten dźwięk. Bo tu nie znajdę gdzieś artefaktu raczej, nie? To będzie łuk znowu? Króliczki z Tloa to ma być nawiązanie? Tam był króliczek, który stał się tym memem. Że u kury są króliczki. Może jest zaostrzenie wszystkich króliczków. PS4 to jest konsola, na której spędziłem najwięcej czasu, jeśli mówimy o konsolach. Wydaje mi się. I teraz PS5 będzie kolejną. Bo PS4 jednak też nie kupowałem przy premierze, tylko długo po premierze. Nieźle, chłopcze! Udało ci się trafić wszystkie króliki strzałą na śnieżnej górze w dżungli GPU. Co tam sobie pogrywają? Monster Escape to jest też z PSVR-a gra. W sensie to jest Astro PSVR-owy. Pamiętam to.
Ale trzeba jeszcze raz to powtórzyć, żeby zrobić faktycznie tą... I... O, tu jest nawiązanie. Journey. Też nie grałem jeszcze, ale znam. A nawet i mam na PS3, ale też na sprzedaż ostatnio mi przyszło. Kolekcja The Journey i dwie jakieś inne gry. Tam były jeszcze. Zapomniałem jakie. Ale to na pewno jest The Journey. Podobno fajna gra. Próbuję wyłapać na PS4 kolekcję tych gier. No i dobra, tu mam chyba wszystko zebrane. Więc PS4 dajcie mi. Ja miałem slimkę. Wielkość jest w zasięgu ręki. Ukończ dżunglę GPU. Ty. Miałem 4 gry na to. Z czego tylko jedną ukończyłem. Do teraz. Z PS4 kupiłem raz. Kupiłem sobie PS4 z 3 grami w zestawie. Tam był Uncharted 4, The Last of Us Part 1 Remaster. I coś jeszcze. Pamiętam co. I dodatkowo sobie kupiłem Spidermana. I pada dodatkowego. I Spidermana ograłem, to była pierwsza gra, którą ogrywałem na PS4. A Uncharted'a i The Last of Us'a niestety odfoliowałem, a nie zagrałem ani razu w nich. I ostatnio sobie je sprzedałem, żeby się po prostu pozbyć z kolekcji. Bo postanowiłem, że nie potrzebuję mieć remake'a na PS4, kiedy mam remaster. Znaczy nie, mam remake. Nie potrzebuję mieć remastera na PS4, jak mam remake na PS5 Flowa 1. Tak samo z Unchartedem. Mam tą kolekcję tego Uncharteda 4 i tego, jak to nazwę, DLC z tymi kobietami. Mówię, zapomniałem tej nazwy. Mógłbym zobaczyć sobie w końcu, jaka to jest nazwa, bo powtarzam to DLC z kobietami już pełno razy. W postaci remake'a, więc to postanowiłem, że nie potrzebuję mieć powtórek, że jak to nazwę. Nawet jeśli to są troszkę inne gry, znaczy te same gry, ale w innym wydaniu. Więc sobie je sprzedałem. A nie pamiętam tej trzeciej gry. Tu jest PS Vita. A do tego nie mam. W ogóle dziwnie głośna muzyka jest. Bot away. Tu bot away. Nie mam sentymentu. Chciałem powiedzieć. Tu jest to. Co się stanie? A, rozdzieli się. Okej. Nie kojarzyłem w ogóle tego, że udało się tak rozdzielać. Chyba, że to nie, że ja miałem jakiś inny model tego.
Dobra, to pika tutaj. Myślałem, że coś umie. W pokoju pika. DualShock 4. Świecący. Kamerka, chyba wszystko będzie, nie? Bo tam do góry w ogóle się nie da wejść, więc tamtych nie sprawdzę. Czy jeszcze mi tu zostało do sprawdzenia? To co mam, to chyba wszystko, ale ten jeszcze jeden artefakt trzeba zdobyć, więc wracamy na małpkę. Ej, tam coś jest! Możliwe, że znalazłem właśnie. Gdzie to jest? Coś tu jest. To jeszcze chyba dalej muszę skoczyć. Tam na lewo. Nie wiem, czy to on jakoś się przychodzi, czy... Jak mam tam wejść? A nie, wait, teraz widzę! Tu jest do złapania się. Nie zauważyłem wtedy tego. Prawie znowu zgon. O. No i dobra, mam artefakt. Będę miał znaczy na pewno. No, nic innego tu nie może być. Poczekam sobie. No i zobaczmy, co będzie artefaktem, którego mi zabrakło. Jest to PR sam w sobie. Bo właściwie można było się domyślić. Odnotowano. Zebrano wszystkie artefakty w dżungli GPU. No VR-a miałem. Fajny był. Mam nawet nadal Beat Sabera na konsoli. Pokupowałem sobie trochę muzyk do niego. Dosyć sporo na to wydałem. W ostateczności. Dobra, przejdę sobie na szybko. Będę miał przy okazji trochę monet więcej. Zobaczmy tam interakcję w takim razie z PS Vitą i chyba PS4. Bo nie kojarzę, żebym robił interakcję z tym. Zobaczę na początku PS Vita. Okej, czyli po prostu się zapaliły światełka, że działa. Skądś cię znam? Udało ci się uderzyć i spojrzeć w obiektyw gogli PSVR w laboratorium PlayStation.
Ty, ty, ty. Szkoda, że w to nie zagrałem sobie na VR-ze. To jest w ogóle chyba... Znaczy to jest akurat Astrobota, nie? Chyba trailer. To jest VR-owa. Bo wydaje mi się, że ta małpa była. Astrobot. The Cursed Mission. To była taka zapowiedź, okej. A tu? Może... A, może mam włączyć konsolę, czy coś. O nie, nic nie ma interakcji. Dobra, jest. Konsola się odpala. Po uderzeniu. Ale dobra. No polećmy sobie jeszcze kupić. Na koniec kolejne puzzle, znajdźki. Hej, ja sklepik. Za 1062, dwie monety. Sony Interactive Entertainment. Coś, co można było niedawno no, spojrzeć na to na PS5. Z okazji 30-lecia. PS4. Złoty artefakt. PS3. Slim, jo? Tak. Slimka. No spoko. Kolejny? Pad? Nie, to jest... A to jest Slim, jo? Wait, pogubiłem się. Mówię, PS3 nie miałem. Wiem, że to jest to odsuwanym. Tam się płyty wrzuca pod tą PS3. Napis. To się odsuwa na bok. Czytnik tam jest, o. Ale no nie ogarniam tych za bardzo wersji. Puzzle. To jest... Do tego, jo? Znaczy to są ogólnie obrazki tego, ale zgadywałem, że było nawiązanie do PS Store na początku. Ale może po prostu jest kwestia pokazania obrazków. Artefakt kolejny. Coś do PS2. Karta sieciowa PS2. No PS2 nigdy nie miałem, więc tego też nie widziałem nigdy. Ale sporo tych w ogóle gadżetów robili. Sekret udanych połączeń. Fajnie można się dowiadywać po niektórych gadżetach, które się nie wiedziało faktycznie. W tej gierce. Puzelek, puzelek i ostatnie PS2. Czyli to jest właśnie konsola, jo? Znaczy konsola to jest właśnie z tym internetem, mam rozumieć. Konfiguracja.
Grabot. No i okej. Trochę popadało, no już więcej hajsu niestety nie mam. Zobaczmy te artefakty. Jeden do PS2 leciał. No i parę puzli. Tu mam prawie sam obrazek już. Tutaj wleciały interakcje z tymi obrazkami. Spoko. To coraz bliżej. Masz. O, tu jest to. To masz sporo wyższy niż ja. Zobaczmy, czym to jest w takim razie. A, to są artefakty pokazane, jakbym chciał sobie spojrzeć. W taki sposób. Okej. Samochodzik. To jest odwołanie do jakichś ścigałek, czy ścigałek zabawkowych? Konkretnie. Spyro! To pytanie, czy to jest odwołanie do Spyro, czy to jest odwołanie do Skylandersów? Ja. Zjarał go. Tu jest ta mata. To zajebiście szybko ci idzie ekspienie. Ja prawie stoję ciągle z poziomem. Jaki dźwięk! A tu będzie odsunięcie tego, nie? No. Coś jeszcze zostało? No wszystko, nie? Sprawdziłem. No i dobra, zakończmy tutaj w takim razie na dziś. 13 na 28 puzli i parę rzeczy zebranych.